Mistrzu zwolnij. Pod takim hasłem trwa akcja policji skierowana do kierowców. Chodzi o to, by ściągnęli nogę z gazu i mieli świadomość niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą nadmierna prędkość. Akcja trwa przez cały wrzesień i odbywa się w całej Polsce. W trakcie kampanii funkcjonariusze skupiają się przede wszystkim na kontrolowaniu prędkości pojazdów.
W 2024 roku na terenie województwa zachodniopomorskiego odnotowaliśmy 94 tysiące przypadków przekroczeń prędkości. W skali kraju było to 2,5 miliona odnotowanych wykroczeń. Pamiętajmy, że wraz ze zwiększającą się prędkością zmienia nam się pole widzenia też, zmienia nam się tutaj percepcja zmian, które mogą wystąpić na drodze w trakcie poruszania się.
Policjanci starają się nie karać kierowców i często poprzestają na upomnieniu. W skrajnych przypadkach, kiedy na liczniku jest stanowczo za dużo, kierowcy muszą liczyć się z mandatem i punktami karnymi. Policjanci przez cały wrzesień są obecni szczególnie w miejscach z ograniczoną widocznością oraz w okolicach szkół i przejść dla pieszych.
Z uwagi, że nie było wcześniej wykroczeń, również pouczamy zwolnić, uważać, tak, na te przejścia dla pieszych. Teraz też szkoła się zaczęła, dzieci przebiegają, na hulajnogach jeżdżą i żeby dojechać bezpiecznie.
Nigdy nie wiemy, co tak naprawdę może zmienić się na drodze, a tym bardziej, jeżeli mamy ograniczoną widoczność w związku z jakimś punktem, który znajduje się na poboczu jezdni. Akcja Mistrzu Zwolnij jest również kontynuacją akcji Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym.
Na polskich drogach w 2024 roku zginęło około 1900 osób. W tym roku tylko w czasie wakacji życie straciło już blisko 350 osób.
To są bardzo tragiczne dane, które niestety przyczyniają się do tego, aby więcej prowadzić tych kampanii, szczególnie kampanii pod kątem ograniczeń prędkości. Pamiętajmy, że najczęstszą przyczyną wypadków drogowych jest brawurowa jazda, nadmierna prędkość i alkohol.
Podczas kontroli drogowych policjanci promują założenia kampanii, wręczając ulotki oraz naklejki z hasłem „Mistrzu zwolnij”.
Kampania Mistrzu Zwolnij, naklejka, informator, że jesteśmy na tych drogach, działamy, zwracamy uwagę na to bezpieczeństwo nie tylko w miesiącu wrzesień, gdzie jest ta kampania, ale przez cały rok.
Policcy policjanci promują kampanię nie tylko podczas kontroli drogowych, ale również podczas działań profilaktyczno-edukacyjnych.